Cześć, cześć, Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. W związku z tym, że powracają rozgrywki piłkarskiej P K O B P Ekstraklasy, należy popatrzeć, jak to wygląda w poszczególnych klubach sportowych, jak wygląda sytuacja, ponieważ koronawirus oczywiście dotknął te poszczególne kluby, w, oczywiście w mniejszym i większym i mniejszym stopniu. Natomiast w tym materiale skupmy się na ostatnich wydarzeniach z Wisły Płock. Bardzo, bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ kontrakt Jakuba Rzeźniczaka został przedłużony. <coughs> No i prawy obrońca Wisły będzie grał w tym klubie także w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Niewątpliwie dla trenera Radosława Sobolewskiego bardzo dobra wiadomość, bardzo dobra wiadomość także dla kibiców, którzy będą mogli śledzić reprezentacyjnego obrońcę właśnie w tym zespole. I zatrzymanie tego zawodnika jest kluczową informacją, ponieważ to pokazuje, że Wisła faktycznie może być mocnym klubem w przyszłym sezonie. Oczywiście w momencie, kiedy uda się odpowiednio przepracować okres przygotowawczy i to w całości go przepracować. Teraz czekają na, czeka nas jeszcze dokończenie rozgrywek. Zobaczymy, zobaczymy, na co będzie stać oczywiście Wisłę Płock w tych rozgrywkach, jak zakończą ten obecny sezon. Później będzie oczywiście można mówić, w jakim, jakim nastroju będą mogli przystępować do, do sezonu kolejnego. Jakub Rzeźniczak wielokrotnie podkreśla, że atmosfera panująca w Wiśle Płock jak najbardziej sprzyja jemu i sprzyja rozwojowi jego piłkarskiej, jego piłkarskiej kariery. Także w samych superlatywach na temat piłkarza wypowiadał się trener Radosław Sobolewski. Ja tylko przytoczę jedno zdanie z komunikatu wysłanego do mediów, w którym Radosław Sobolewski stwierdził, że Rzeźniczak jest ważnym ogniwem drużyny. Razem z resztą chłopaków tworzą fajny, zgrany zespół o naprawdę sporym potencjale. Także no, to pokazuje, że faktycznie Rzeźniczak jest uznawany za jednego z lepszych piłkarzy w Wiśle Płock i no, tak jak wspomniałem, zatrzymanie tego zawodnika jest kluczowe. Wydaje się, że Wisła ma odpowiednią w tym momencie politykę i jeżeli uda się zatrzymać obecny skład, to, <coughs> to faktycznie Radosław, Radosław Sobolewski, trener, może mieć mnóstwo powodów do radości, być może jeszcze w tym, w tym sezonie, ponieważ zawodnicy już nie będą musieli myśleć o ewentualnych kontraktach na nowy sezon, więc Wisła podejmuje dobre decyzje, podpisując te kontrakty teraz, jeszcze przed wznowieniem rozgrywek ligowych. Słuchajcie, na dole macie takie łapki w górę i w dół, klikajcie szczególnie te łapki w górę, to motywuje do nagrywania nowych materiałów. Subskrybujcie też kanał, klikajcie w dzwoneczek, aby mieć powiadomienia o nowych filmach. No, tak naprawdę nagrywam je dla Was, więc miło, że, że je oglądacie. Tyle ode mnie na teraz, trzymajcie się, na razie, pozdrawiam.